No to była moja rodzinna parafia świętej Doroty w Strzałkowie. Niezwykły dzień, niezwykłe przeżycie, do którego no już od dłuższego czasu, bo przez sześć lat seminarium się przygotowywałem. Potem rekolekcje, potem jeszcze ta noc na plebanii, gdzie proboszcz mnie tam przyjął, bo jest taki zwyczaj, że neoprezbiter noc przed pierwszą mszą świętą nie śpi w rodzinnym domu, tylko na plebanii. I potem ta Eucharystia, która no jest, była świętem wielkim dla mnie, niezwykłym przeżyciem, ale myślę także świętem dla całej parafii. I to, co mówiłem na pielgrzymce tegorocznej, żeby każdą Eucharystię sprawować jako prima ultima unica, jako pierwsza, ostatnia, jedyna w moim życiu. Muszę się uderzyć w piersi. Wiem, że tak nie zawsze jest, to myślę, staję też w takiej pokorze, znając swoje ograniczenia, ale no to była dla mnie pierwsza Eucharystia.
Pierwszego czerwca dwa tysiące ósmego roku, msza święta prymicyjna, chociaż w czasie święceń też się odprawia mszę świętą, ale, ale ta prymicja jest, yy, dlatego się też tak nazywa, <laughs> wyjątkowa i, i dlatego, że jest pierwsza w kościele Zwiastowania Najświętszej Marii Pannie w Inowrocławiu, mojej rodzinnej parafii. To był y, czas y, też takiego, takiego dużego zamieszania, że tak powiem, bo to wiele się działo, wiele doświadczeń, wielu ludzi i, i faktycznie ta pierwsza msza święta ma taki wyraz emocjonalny na pewno, bo jest zwieńczeniem z jednej strony końca takiego przygotowania do kapłaństwa, z drugiej strony otwiera tam nową, nową drogę życia, ale jest też taki to początek wzrastania, tak bym to powiedział, że, że dużo się pamięta z takiego emocjonalnego przeżycia, ale tak, tak widzę to, że teraz jest zaproszenie, żeby, żeby od tego zacząć właśnie poznawać Eucharystię coraz bardziej.
Zesłanie Ducha Świętego, pełno wzruszeń, emocji i radości. Pięknej radości takiej, która wynika ze zjednoczenia właśnie z Jezusem, z kapłanem i ofiarą. Zapamiętam do końca życia. Aż mam ciarki, jak o tym myślę. <laughs>
trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dziewiątego to była moja msza święta prymicyjna w Janikowie, w mojej parafii błogosławionego Michała Kozala, biskupa i męczennika. Niezapomniany dzień. <laughs> Dzień ogromnego wzruszenia, ale też ogromnej radości. Dzień, który by się chciało, żeby zawsze trwał, żeby, żeby właśnie z taką, z taką radością, z taką gorliwością, z taką miłością zawsze podchodzić do, do, do Eucharystii. Ta Eucharystia była też piękna, bo, bo na tej Eucharystii towarzyszyli mi chyba wszyscy tacy najważniejsi, ci, których do tej pory w moim życiu spotkałem, którzy, przy których też wzrastało moje powołanie. Więc była to niesamowita wspólnota, niesamowita wspólnota ludzi i, no, i ogromna radość, ogromne wzruszenie.
No i moja prymicja w Strzałkowie, pamiętam, to, to był taki prezent od Pana Boga dla mnie na Dzień Dziecka. Bo to właśnie w Dzień Dziecka tą mszę odprawiałem. Było przeżycie, ale też takie było przekonanie, że widząc też księży starszych, w mojej parafii akurat tak się zdarzało, że wielu księży miało jakieś tam problemy, czy odchodziło z kapłaństwa. I jakoś z takim przekonaniem, że jutro chciałbym, żeby też była tak uroczysta msza jak ta pierwsza.
No to dzień, dzień prymicji. Dzień prymicji w mojej cudownej farze. Zesłanie Ducha Świętego w dwa tysiące dziewiątym roku. Cudowny dzień. To taki dzień właśnie zaraz chyba po pierwszej Komunii Świętej. Najcudowniejszy. Fara, właśnie mój proboszcz, rodzice, przyjaciele, znajomi, parafia. Przepiękna Eucharystia, przepiękne słowo księdza profesora Makowskiego. Przepiękny chór Ojca Pio z panem Andrzejem, oprawa muzyczna. To co po prostu był cudowny dzień. Cudowny dzień, trzydziestego pierwszego maj dwa tysiące dziewiątego.